Cześć, ja jestem Rafał i moim postanowieniem noworocznym była decyzja o zmianie programu do edycji. Postanowiłem, że przesiądę się na DaVinci Resolve tak w stu procentach. Wcześniej pracowałem na Final Cutie ponad dwa lata, ale uważam, że DaVinci jest bardziej przyszłościowym programem, dużo więcej potrafi, no i czas zrobić krok dalej. Dlatego w dzisiejszym materiale chcę pokazać, jak nauka kilku skrótów może przyspieszyć drastycznie Twoją edycję właśnie w programie, którego używasz. Na samej osi mam przygotowany przykładowy materiał, który chcę teraz obrobić. Załóżmy, że jest to A-roll i pierwsze skróty, które moim zdaniem warto zacząć stosować, dotyczą na przykład, żeby pojawiła się zakładka efektów, media poolu czy nawet inspektora. Ja sobie ustawiłem te skróty pod Shift Q, będzie to pokazywanie i chowanie efektów. Shift plus tabulator będzie odpowiedzialny za chowanie inspektora oraz pokazywanie, a sam tabulator pokazuje media pool. Gdy już mnie nic nie rozprasza, jestem zdecydowany na edycję. Widzę tylko główny materiał, czyli A-roll oraz ewentualny podgląd. Do samej edycji używam czterech skrótów i pierwszym podstawowym skrótem, który ja mam przypisany pod literkę E, jest to Split Clip. Zwyczajnie jadąc po timeline'ie mogę wycinać, co tylko mi się podoba. Drugim skrótem, który jest bardzo pomocny w tym wypadku, jest to Ripple Delete. Ja mam go ustawionego pod Q. Przy zaznaczeniu miejsca, które chcę skasować, klikam w tym wypadku Q, wszystko się kasuje i przy okazji wyrównuję cała ścieżka. Bardzo przydatnym połączeniem jest Split Clip z dodatkiem Start to Playhead, którego mam ustawionego pod W. Używając splita rozdzielam klip, jadąc do momentu, w którym myślę, że chcę mieć już kolejne cięcie, a nie potrzebuję tej całej pustej przestrzeni, w której prawdopodobnie nic się nie zadziało. Ja się zastanawiałem na przykład, co powiedzieć. Klikając W, używając Start to Playhead, cały ten obszar zostanie skasowany i przybliżając na przykład cały materiał, uznam, że wszystkie gapy chcę wyciąć. To tym prostym sposobem i prostym skrótem bardzo szybko, w kilku chwilach mam wycięte puste przestrzenie. Dosłownie używając split clipa oraz start to playhead, cały proces edycji można przyspieszyć, myślę, że śmiało o pięćdziesiąt procent. Bardzo dobrze sprawdza się ta kombinacja, edytując materiał do przodu, ale zakładając, że jakąś część materiału dołożyłem i jedną część już mam obrobioną i chcę obrobić drugą, ale w drugą stronę. I tutaj się przyda podobny skrót End to Playhead, który mam ustawiony w tym wypadku pod R i stosując tą samą zasadę można wycinać wszystkie gapy dosłownie dwoma kliknięciami w sekundę. Zakładając, że cała edycja wstępna już jest gotowa, główny materiał już jest pocięty, ja lubię się jeszcze posiłkować czterema skrótami, które mam ustawione pod jeden, dwa, trzy, cztery oraz tyldę, które pomagają mi na przykład w odsłuchu. Pod jedynką mam ustawiony Start, Pause, Playback, czyli to samo co docelowo pod spacją. Zwyczajnie wciskając jedynkę jest play, drugi raz stop. To samo mam pod spacją. Używam na, naprzemiennie. Jeden i spacja. Pod dwójką mam play forward. Działa to podobnie.
Po jednym wciśnięciu materiał zaczyna grać, po drugim wciśnięciu jest razy dwa, a po kolejnym jeszcze szybciej. Bardzo podobna analogia jest do numeru trzy, gdzie mam ustawione play reverse. Po jednym wciśnięciu trójki, jak sama nazwa wskazuje, materiał zaczyna być odtwarzany wstecz. Po naciśnięciu drugi raz materiał zaczyna grać wstecz razy dwa i kolejny jeszcze szybciej. Jest to bardzo przydatne, szczególnie w momencie, jeśli chcę odsłuchać jakiś kawałek, czy aby na pewno pasuje tu jakiś efekt, przejście, bądź coś, co chcę się upewnić, że jest prawidłowo ustawione. I czwartym skrótem, który w tej sekcji mi bardzo pomaga, jest tylda, pod którą mam przypisane po prostu linkowanie klipów. Standardowo klipy są zlinkowane, trzeba by było je odlinkowywać, przesuwać i tak dalej, i tak dalej. Ja mam to ustawione pod tyldą, ten klip mi się wtedy odlinkuje. Mogę zrobić na przykład delikatnego L-cuta, J-cuta, czy dowolnie co potrzebuję w tym momencie. Można zaznaczyć również kilka ścieżek i je zlinkować ze sobą. Wtedy jak chcę coś przesunąć, to się przesuwa cała sekcja, ta większa. Kolejnym skrótem, którego używam praktycznie od początku w tym programie, jest klonowanie ścieżki. Skrót jest przypisany defaultowo pod Option Start, a użycie go jest dosyć proste. Trzymając Option bądź Start, wystarczy złapać za klip i przesunąć go do góry. Następnie używając tyldy kasować ścieżkę dźwiękową oraz Shift i tabulator, żeby otworzyć inspektor i stworzyć szybkiego reframe'a bądź punch-ina, tak żeby klip nabrał dynamiki. I zakładając, że nie chcę, żeby ten punch in był przez całość tego klipu, wystarczy, że go potnę poprzez używanie skrótu split clip oraz kolejnego skrótu, który jest niezwykle przydatny i jest to w miarę świeży skrót, którego się nauczyłem. Jest to enable clip. Ja mam go ustawionego pod myszkę, tak żeby mi się wygodniej i szybciej pracowało i zakładając, że ten środkowy klip chcę, żeby nie był aktywny, bo uznaję, że w tym momencie będzie lepiej, gdy ten punch in zniknie. Klikam skrót na myszce i ten klip jest tymczasowo wyłączony. Przy renderze on też będzie non-stop wyłączony. I w tym momencie, sprawdzając sobie całe ujęcie, mogę zdecydować, czy faktycznie chcę, żeby tak zostało, bądź nie. Jeśli jest tak, że uznaję, że nie potrzebuję tego klipu, mam drugi skrót pod myszką. Jest to zwyczajnie zduplikowanie backspace'a, czyli Delete Selected. Klikam i znika. Następnie zakładając, że ten klip chciałbym przyspieszyć bądź zwolnić. Do tego ja używam trzech różnych skrótów, które przypisałem sobie pod Command Alt. Jest to kolejno E, R i T. E jest odpowiedzialne za Change Clip Speed, R jest odpowiedzialne za Retime Control, a T jest odpowiedzialne za Retime Curve. No i tu może powstać pytanie, dlaczego akurat trzy skróty, a nie jeden, ponieważ każdy z tych skrótów trochę inaczej wpływa na materiał. Zaczynając od pierwszego, Change Clip Speed. Po użyciu skrótu otwiera się okienko, zakładając, że tu chcę wprowadzić pięćdziesiąt procent spowolnienie, czyli o połowę, pięćdziesięciu klatek do dwudziestu pięciu. Mam kawałek zwolniony i zaletą Change Clip Speed jest to, że długość klipu pozostaje taka sama.
Wrócę teraz na sto procent, aby pokazać Retime Control. Używając tego skrótu wyskakuje menu. W tym menu można zrobić kilka rzeczy, na przykład dodać speed pointa. Wtedy klip się rozjeżdża na dwie części i można zrobić wtedy ewentualnie speed rampę. Ten klip ustawię wolniej o pięćdziesiąt, ale jak zapewne już zauważyłeś, przy tej metodzie klip ulega wydłużeniu, a tą stronę chciałbym na sto pięćdziesiąt procent. I przy tym cięciu zwyczajnie powstanie delikatny speed ramp, przyspieszenie. Ale co jeśli chciałbym bardziej płynne te przejście zrobić? No i tu na pomoc przychodzi kolejny skrót, który jest odpowiedzialny za retime curve. Tutaj zaznaczając sobie retime speed, widać zdecydowanie, że ta rampa następuje od razu, a ja nie chciałbym takiej. Zaznaczam sobie tą kropkę i zmieniam ją wartość na tą. I teraz mogę sobie spokojnie zadecydować i sprawdzić, jaka ta krzywa będzie odpowiednia dla mnie. A używając dodatkowo skrótu jeden, dwa, trzy, bardzo łatwo mogę sprawdzić w obie strony, jaki efekt uzyskałem. A gdy uznaję, że jest wszystko gotowe, używam ponownie tych dwóch skrótów i klip wraca do normalnej wartości, pamiętając o tym, że tu nastąpiła rampa, czyli przyspieszenie. Gdy już uznałem, że skończyłem edycję głównej gadki, przechodzę do dodania zwyczajnie b-rollów. I mój workflow wygląda następująco. Zaczynam od dodania ścieżki, w tym wypadku numer trzy. Zaznaczam ją jako główną w tym momencie, żeby program wiedział, gdzie dodać b-rolle, które zaraz będę wybierał. Odznaczam ścieżkę audio. Nie chcę w tym wypadku, żeby audio jakiekolwiek, które się nagrało, dodało się z b-rollem. Następnie używam pierwszego skrótu, który mi pomaga w tym. Jest to Single View Mode, ustawione pod V. Po kliknięciu tego skrótu pojawi się dodatkowe okienko, w którym będę monitorował i wybierał ujęcia, które chcę dodać jako b-roll. Klikając dwa razy na przykładowego b-rolla, mam tu już kawałek, który był wybierany kilka razy wcześniej, ale wrócę teraz do oryginalnego, pełnego zasięgu. I tu używam kolejnych skrótów, które mi naprawdę ułatwiają życie w dodawaniu b-rollów. A mianowicie chodzi o Mark In, które mam ustawione pod Z, Mark Out, które mam pod X oraz Overwrite pod C. I tu już pokazuję, o co chodzi, bo same skróty niewiele mówią. Na tym podglądzie ustawiam sobie Mark In na przykład w tym momencie, bo uznaję, że klip, który chcę dodać, ma się zaczynać od tego. Uznaję, że to jest ten moment i zaznaczam Mark Out, bo chcę dodać tylko i wyłącznie ten odcinek. Ustawiając sobie playheada w tym miejscu, uznaję, że B-roll ma się pojawić od tego momentu i zwyczajnie klikam Overwrite, czyli w tym wypadku skrót C. I B-roll pojawia się bez dźwięku, mimo że dźwięk jest nagrany, oraz w zaznaczonej sekcji, czyli na ścieżce numer trzy. I tym sposobem mogę dosyć szybko i sprawnie dodawać kolejne ujęcia dalej i dalej, a nawet przełączając się pomiędzy kolejnymi klipami. Bardzo sprawnie i szybko całość materiału mogę zapełnić b-rollami bądź innymi ujęciami, które akurat w tym momencie są potrzebne. Myślę, że dodawanie tych samych b-rolli można sobie znacznie przyspieszyć, jeszcze podczas edycji głównego materiału, na przykład stosując markery. Podczas edycji głównej gadki zaznaczam sobie miejsca, w którym ma się pojawić B-roll i później tylko i wyłącznie wystarczy go wkleić. Ale to jest wszystko zależne, jaki workflow będzie pasował Tobie bardziej. Teraz chciałbym dodać jakieś zoom iny bądź inne efekty. I tutaj od razu będę miał bardzo fajnego tipa. Już pokazuję, o co chodzi. Używając skrótu Shift Q otwieram efekty, przechodzę na zakładkę efekty, a to, co teraz chcę pokazać, będzie wykorzystane za pomocą adjustment clipu. I chciałbym tu dodać zoom in delikatny. Otwieram inspektora, zaznaczam adjustment clip, zaznaczam dynamic zoom, przechodzę tutaj do dynamic zoom, ustalam sobie, jak bardzo, jak szybko, jak dużo ma być tego cropa. Sprawdzam, czy taka prędkość mi odpowiada i czy w tą stronę jest ok. Nie, ja chcę zoom in. Klikam swap w inspektorze, sprawdzam i w tym momencie ten klip jest odpowiedzialny za delikatny zoom in. Co ciekawe, jeśli wydłużę, rozciągnę ten klip, ten zoom in również się rozciągnie, będzie delikatnie wolniejszy, ale będzie pamiętał wartości, które ustawiłem. I kolejny krok jest to coś, co w sumie dzisiaj się nauczyłem. Nie wiedziałem, że tak można. Wystarczy złapać ten adjustment clip i przeciągnąć go do media pool. I on się pojawi teraz w danym folderze i można mu zmienić nazwę. A jako że jest to zoom in, daję mu taką nazwę. I ten zoom in, który nazywa się zoom in, pamięta wartości, które zostały ustawione wcześniej. Czyli teraz, dodając zoom in do całego materiału, kasuję ten adjustment clip, żeby nie wprowadzał mi zamętu. Zmieniam przy okazji ścieżkę na czwartą, bo chciałbym, żeby zoom iny były w jednym miejscu. Zaznaczam dwa razy zoom in i stosując skrót, który wcześniej już omawiałem, czyli C, override, bez problemu mogę dodawać zoom iny tam, gdzie potrzebuję, używając skrótu C override, tylko tu niestety trzeba pamiętać, żeby kliknąć to dwa razy, bo po jednym dodaniu odznacza się i wtedy doda klip, który ostatnio był stosowany, czyli B-roll jakiś. Ewentualnie zwyczajnie można przeciągać zoom in, zoom in, zoom out. I takich adjustmentów można sobie stworzyć kilka, a stosując tą technikę można naprawdę przyspieszyć całość, jeśli chodzi o dodawanie takiego finalnego efektu. I to aktualnie są wszystkie skróty, które używam na dany moment. Nie jest ich generalnie dużo, ale znacznie przyspieszają edycję całego materiału. Zdecydowanie z czasem wprowadzę jeszcze więcej tych skrótów, ale na dany moment nie chcę się jakoś za specjalnie obciążać kwestią nauki jeszcze jakichś dodatkowych rzeczy. Małymi kroczkami do przodu. No i przed zakończeniem mam pytanie do Ciebie. Jak tego typu materiał Ci się podobał? Bo przyznam szczerze, że nie robiłem jeszcze takich materiałów i nie wiem, czy taka forma będzie ok. A tymczasem tyle ode mnie. Cześć i do następnego.